Dawaj, dawaj, dawaj!
U siebie, u siebie!
Nie no, nie kurwa kroku, ja pierdolę!
Nie ma!
Lecę! Jest! Jest!
Ale pierdolę! Pierdoliło go kurwa!
Wolny jest?
Ej, chodź po niego!
Kamil próbuj!
Brawo! Na piłę, na piłę pana od razu. Graj! Na piłę! Bez faulu, bez! Czemu dajesz to? Wyżej! Dawaj środek!
Ja!
Kurwa! Michał, wraca do końca!
Nie! Kurwa! Asekuracją, Arek, Karol, dawaj do środka!
Tył, tył, tył!
Na piłę!
Brawo, ładna! Rozegrana przy środku.
Kurwa!
Dawaj jeszcze, wyżej! Wyżej! Brawo! Dobra, dobra, do siebie!
Go, Daniel!
Tam nie ma, tam nie ma! Brawo!
Trzymaj to, trzymaj, trzymaj!
Wjeżdżaj, Paweł! Dobre! Brawo, brawo, brawo! Jeszcze Michał? Jest? O kurwa!
Zagraj!
Tam Paweł! Tak, tak, dużo! Siedzi, siedzi, siedzi! Super Łukasz!
Zobacz!
Brawo! Kurwa!
Witamy, moi drodzy, chwilę po meczu Ł D K Łosice, Podlasie dwa Sokołów Podlaski. Mecz zakończony bezbramkowym remisem, także bramek dzisiaj nie mamy, podział punktów. No i właśnie, jak ten mecz wyglądał, opowiedz, co tutaj się działo, bo jeżeli chodzi o bramki, to niewiele się działo, ale jeżeli chodzi o takie starcia typowo fizyczne, no to trochę ścierek było i jazdy na tyłkach, więc chyba tak ten mecz wyglądał.
Tak, drużyna bardzo mocna fizycznie. Na pewno boisko też nie sprzyjało, bo jest jakie jest, więc piłką ciężko było grać. No ale na pewno mocno fizycznie, było trzeba troszeczkę w środeczku powalczyć, jak i też również na skrzydłach. Ale taki myślę, że rezultat uczciwy, uczciwy, tak? Bo obie drużyny sobie nie stworzyły jakichś klarownych sytuacji, więc myślę, że nikt nie będzie jakiś zły na ten wynik, bo podział punktów jest moim zdaniem odpo- tak odpowiedni.
Jak oceniasz dzisiaj swój występ? Czy gdybyś mógł jeszcze raz ten mecz zagrać, to coś zrobiłbyś inaczej? Albo czy podpowiedziałbyś kolegom coś, co wiesz teraz w tym momencie po tym zremisowanym spotkaniu?
Występ, no bym zaliczył pewnie bardziej do udanych, można było lepiej zawsze zagrać. Yy, nie wprowadziłem za dużo w akcji, w akcjach tych bardziej wiadomo jakich ofensywnych, ale w obronie pomogłem na pewno drużynie, ale tak jakbym mógł powtórzyć ten mecz, to bym bardziej się przyczynił do akcji właśnie ofensywnych drużyny.
Wygląda na to, że po tym jak się Sokołów Trójka wycofał z klasy B, to trochę macie szerszy skład, wzbogacony chyba o zawodników z rocznika dwa tysiące ósmego i to może być no poniekąd waszym atutem teraz w kolejnych meczach, gdy macie tych ludzi trochę więcej, to e, można troszeczkę te siły bardziej rozłożyć na, na całą drużynę, na większą ilość ludzi chyba.
Tak, na pewno teraz mamy szerszą kadrę, trener ma e, więcej ludzi i ma więcej możliwości oczywiście. Myślę, że to będzie na pewno jakieś wsparcie dla nas, nawet duże wsparcie, bo jest większa oczywiście kadra i młodzi zawodnicy też są ambitni, chcą grać, więc myślę, że to będzie duże wsparcie dla drużyny.
Na co liczycie w tym sezonie, bo wiadomo, że najważniejsza w Sokołowie jest pierwsza drużyna grająca w piątej lidze, więc wam awans no na razie nie grozi ze względu na to, że oni tam są, ale w co celujecie, o co chcielibyście zagrać w tym sezonie i na co was stać twoim zdaniem?
Nas stać, no myślę, że jesteśmy drużyną dobrze grającą piłkarską, ale myślę, byśmy celowali właśnie w górną część tabeli. No to myślę, że jak każdy, oczywiście trzeba pracować ciężko, ale myślę, że mamy aspiracje do bycia gdzieś w górnej części tabeli.
Super, bardzo dziękuję ci za tę wypowiedź i powodzenia.
Dziękuję ślicznie.
Dzięki. Gościmy przed kamerką tym razem Pawła Sawtyruka. Paweł taki dosyć ciężki, dosyć trudny, dosyć fizyczny przede wszystkim mecz, jak się czułeś w tych warunkach dzisiaj meczowych. Koniec końców zakończone spotkanie remisem.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mecz walki ciężki. Przede wszystkim chcę zwrócić uwagę, że boisko strasznie nie pomaga w tej grze. Nie oszukujmy się, kartoflisko. Co do samego meczu, no kurczę, widać było, że chłopaki nie w ciemniej bici, potrafią grać. Walka, walka, fizycznej dużo było walki. Uważam, że mieliśmy swoje momenty. Mogliśmy to dużo lepiej wykorzystać. No aczkolwiek oni też mieli w pierwszej połowie patelnię. No uważam, że podział punktów trochę boli, ale jest sprawiedliwy.
Mhm. Jak dużo brakowało do tego, żeby zgarnąć ten komplet punktów, bo tak jak mówisz, sytuacje były, ale czy jeszcze można było dodać coś ekstra, żeby nie tę jedną, ale może dwie bramki strzelić i tak w miarę pewnie wygrać, bo już brakuje takiego pewnego zwycięstwa na tym boisku, no już naprawdę długo to trwa i wszystkie chyba spotkania, które są tutaj rozgrywane od jakiegoś czasu, może są lepsze, może są gorsze, ale no brakuje tych bramek i tego przypieczętowania tego wyniku i okraszenia go jakimś e, takim sensownym rezultatem.
Co ciężko mi powiedzieć, kurczę, bo sytuację, tak jak mówisz, sobie tworzymy, mamy ich masę, brakuje wykończenia. Czasami troszkę brakuje szczęścia, czasami no gdzieś tam skiełznie, że tak powiem, i gdzieś tam pójdzie bomba w, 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 no, w łapacze. Ciężko mi powiedzieć, skuteczności przede wszystkim brakuje, bo potrafimy tą piłkę przenieść z obrony do ataku, klepniemy, fajnie sobie zrobimy, a potem albo nam brakuje takiego ostatniego podania, żeby, nie wiem, wystawić komuś do pustej bramki, albo po prostu przełożyć się do strzału. Mhm. Uważam, że tylko ten element jak poprawimy, czyli skuteczność, i naprawdę będą fajne wyniki, bo nie gramy źle.
Mhm. Kontuzja dzisiaj Mateusza Chmielnickiego i dlatego właśnie tak trochę wcześniej wszedłeś. E, Miejmy nadzieję, że z Mateuszem nic nie będzie poważnego, ale też e, nie chcę powiedzieć, że jakiś niepokój, ale trochę takiego no, zamieszania w szykach chyba E, To wejście i ta, ta kontuzja, ta zmiana wprowadziła na szczęście. Wydaje się, że dobrze wypełniłeś lukę po Mateuszu, raz grając gdzieś z przodu, końcówkę spędziłeś na obronie, więc wydaje mi się, że no, czułeś się dobrze jako taki zawodnik od zadań specjalnych i trudnych dzisiaj.
Jak ktoś śledzi naszą grę tutaj w łosickiej piłce, to wie, że tam gdzie trzeba, tam zagram, tak? No dzisiaj niestety Mateusz dostał tej kontuzji. Fatalne wejście bramkarza według mnie odkleiło, chyba mu się coś lekko, no ale tak czasami bywa. Zdziwiony byłem, że nie było czerwonej kartki, bo nie chodzi o to, że była klarowna sytuacja, ale po prostu takie no bardzo nie fair wejście. E, tak, wszedłem na dziesiątkę. E, no i fajnie mi się grało, nie powiem, teraz troszeczkę sobie trenuję, biegam, to tak jakby byłem w stanie to wybiegać, tak? No niestety niedyspozycja Kuby w przerwie, coś tam chyba się zadziało, zakuło. No decyzja Łukasza, żebym grał z prawej, na prawej obronie. No i tak jak mówiłem, trener mówi, ja wykonuję. Czekam jeszcze tylko, kiedy na bramce zagram, ale to może <laughs> kiedyś się wydarzy.
Byłem świadkiem, jak na treningu raz byłeś bramkarzem i całkiem nieźle sobie radziłeś, więc chyba na każdej pozycji jesteś w stanie zagrać.
O właśnie, raz było, nie?
No i co po tym meczu? Trochę głowy, głowy wasze zwie, zwieszone, byłem tutaj w szatni, to raczej tak, no nie byliście zachwyceni po tym remisie, trudno się temu dziwić. No ale jakie nastawienie i jakie humory przed kolejnymi spotkaniami, bo łatwiej nie będzie w najbliższych dwóch meczach, bo już za tydzień Mazowia, za dwa tygodnie Zbuczyn, więc no takie przeprawy dosyć ciężkie się szykują.
E, tak, wiesz co, no głowy lekko spuszczone, bo każdy wiedział, że to mieliśmy na wyciągnięcie ręki, no i brakuje tych dwóch punktów, tak, bo jeden zdobyliśmy. No, co do przyszłości, to jest trzeci mecz, w którym nie wygrywamy, tak, bo wcześniej z Płomieniem, potem był ten, nie, Płomień, Małkinia, Hutnik, no to czwarty mecz w sumie bez wygranej. Szkoda, szkoda, bo te punkty uciekają, no i jednak wizja, jak powiedzmy startowaliśmy na wiosnę z pozycji pretendenta do tego drugiego miejsca, no to już teraz chyba tam Zbuczyn nam trochę uciekł, nie? Z tego co widziałem. No ale nic, no taka jest piłka. Za tydzień mamy bardzo fajny mecz, akurat Wielki Piątek, idealny na odbudowanie się. Uważam, że z Mazowią możemy powalczyć. No wiadomo, pierwszy mecz nam troszeczkę nie wyszedł, ale i oni mieli wtedy dzień konia, bo tam wszystko mi wpadało. Kiedy, jak nie wtedy się przełamać, tak? Mazowia, Wektra, Watra chyba, tak? Mamy gorsze teraz mecze z dołem tabeli. Wierzę w to, że z górą tabeli pokażemy swoje cojones, jak to się mówi, jaja. Wielkanoc idzie, tak? A mamy duże, to damy radę. I będziemy walczyć, na pewno nikt jak to pójdzie, on mówi, tanio skóry nie sprzeda. Pójdziemy, nastawiamy się na walkę, a już jak będzie, tak? Na pewno damy z siebie wszystko, to zagwarantuję.
Super, takiego głosu potrzebowaliśmy. Dzięki za te kilka słów i do zobaczenia niebawem. Bang!
Dzięki, hej.